Matka, jest takie przysłowie, nie bije cygana za to, że kradł, tylko że dał się złapać.
Czy to jest dobra decyzja o rozwiązaniu powiatowych struktur Platformy w Wałbrzychu?
Jest to bardzo dobra decyzja z kilku względów. Po pierwsze, zmieniła się sytuacja od piątku ubiegłego tygodnia do tej pory. Podejrzenia czy jakieś kalumnie rzucane na niektórych członków o kupywanie głosów były tylko słowami. W piątek stał się fakt prawny. Niezależna prokuratura postawiła zarzuty jednemu z naszych radnych, panu Stefanosowi E. Wobec powyższego ma już status podejrzanego w sprawie. Nie mogliśmy dalej uważać, że się nic nie dzieje, że tylko to są fakty medialne.
A pan Piotr Kruczkowski był dobrym szefem Platformy w Wałbrzychu, czy kiepskim?
Dobrym przez 8 lat, jak prawie rządził Platformą w Wałbrzychu, no to można powiedzieć o iluś sukcesach. Partia polityczna jest powołana po to, żeby realizować swoje cele poprzez wygranie wyborów. No i w tym czasie, kiedy pan Piotr Kruczkowski był przewodniczącym zarządu powiatowego, to Platforma wygrywała w mieście i w powiecie wszystkie wybory. Do tej pory wygrywaliśmy jako Platforma w Wałbrzychu wszystko, bo i wybory parlamentarne, i wybory do Europarlamentu, i wybory prezydenckie. Wspomnę, że nasz Wałbrzych, powiat wałbrzyski miał jeden z najlepszych wyników nie tylko na Dolnym Śląsku, ale i w Polsce poparcia dla pana prezydenta Komorowskiego. Matka, jest takie przysłowie, nie bije cygana za to, że kradł, tylko że dał się złapać. Ja wierzę w mądrość ludzi, mądrość członków. Członkowie Platformy po tym, co się stało po tej sprawie korupcyjnej, ale również po tej nagonce na Platformę, często nieuzasadnionej przez część mediów, się źle czuje. To nie jest tak, że jest hegemonia, że jest dyktatura, że ktoś się dorwie władzy i się tej władzy trzyma jak Kaddafi za wszelką cenę. Nie, to nie my.
Pan znał osobiście Stefanosa E. wiele lat.
No z 15 lat chyba znam.
Dlaczego w 140-tysięcznym mieście szefem wodociągów musi być ktoś, kto nie ma matury?
Po pierwsze nie musi, a po drugie to był pewien układ polityczny. Stefan został powołany, wybrany przez Wałbrzyski Związek Wodociągów i Kanalizacji. Nie przez prezydenta Wałbrzycha, nie przez radnych Wałbrzycha. Przy znacznym udziale, ale przez wójtów, burmistrzów będących członkami, gmin będących członkami, a chyba 14 czy 15 gmin jest członkami Wałbrzyskiego Związku Wodociągów i Kanalizacji. No został wybrany na przewodniczącego zarządu Wałbrzyskiego Związku Wodociągów i Kanalizacji. I powiem tak, no to wyglądało to matematyka. W polityce oprócz chęci desygnował go.
Ale ktoś go tam desygnował. To była decyzja Piotra Kruczkowskiego, tak?
Tak, desygnował go Piotr Kruczkowski. Tak, tak jest.
Więc pytanie jest proste. No dlaczego akurat ta kandydatura spośród pewnie kilkudziesięciu innych możliwych?
No to należałoby spytać pana Piotra Kruczkowskiego. Matka, jest takie przysłowie, nie bije cygana za to, że kradł, tylko że dał się złapać. Nazwę to po imieniu. Brakowało głosów i nie było przeciwwskazań, żeby go nie powoływać do tego. Choć pytanie, czy byłyby lepsze osoby? Pewnikiem tak. No ale zapadła taka decyzja, a nie inna i przez kilka lat nie było wobec pana Stefanosa E. żadnych zarzutów. Matka, jest takie przysłowie, nie bije cygana za to, że kradł, tylko że dał się złapać. W tej chwili mandat społeczny, mandat do wykonywania tej funkcji pana prezydenta jest bardzo mocny, bo to wyborcy.
No, opozycja mówi dokładnie coś przeciwnego, że mandat jest bardzo słaby, ponieważ głosy najprawdopodobniej były jednak kupowane w tym mieście.
No ale no to wybrali wyborcy. No, ale nie wybory były kupione. Część głosów było kupowanych, jak potwierdzą to odpowiednie organy.
Tak. Być może sąd nie znajdzie na to dowodów, ale nie można wykluczyć, że te kupione głosy przesądziły jednak o zwycięstwie w Wałbrzychu w wyborach, bo wie pan doskonale, jaka była różnica między panem Piotrem Kruczkowskim a panem Mirosławem Lubińskim. Czy to nie są wystarczające powody? I to całe zamieszanie w Platformie teraz, to, że najpierw był senator Ludwiczuk nielojalny, teraz się okazuje, że jest pan Stefanos E. nielojalny, zaraz się może okazać, że ktoś jeszcze. Czy to nie jest wystarczający powód, żeby powiedzieć, dobrze, to i tutaj poczuwam się do odpowiedzialności i poddajmy się jeszcze raz decyzji wyborców?
Znaczy po pierwsze to tajemnicą Poliszynela jest to, że były kupowane głosy tylko przez Platformę. Inne ugrupowania były lepiej zorganizowane, ale i prokuratura poświadcza, że są prowadzone postępowania w stosunku do innych komitetów wyborczych.
Ale pan tak powiedział, jakby to było ugrupowanie zorganizowane, jakby w Platformie Obywatelskiej świadomie działała grupa do kupowania głosów.
Znaczy wie pan, z tego co ja czytam media i orzeczeń, znaczy no fakt postawienia zarzutów panu Stefanosowi E., że kupował głosy nie tylko sam, ale z jakąś kilkoma osobami lub kilkunastoma, bo wobec chyba 8 zostały postawione zarzuty, no świadczy o tym, że to było przemyślane i zorganizowane.
Tak to zabrzmiało, gdy pan potwierdzał to.
Tylko że jeszcze raz mówię, tych panów złapano. Matka, jest takie przysłowie, nie bije cygana za to, że kradł, tylko że dał się złapać. I to w tych kategoriach jest. Na pana Stefana i na kilka innych osób są już w tej chwili chyba twarde dowody.
Ale na to, co pan sugeruje, nie ma dowodów jeszcze.
Jeszcze. Ale to, panie redaktorze, my mówimy o atmosferze, o sytuacji. No i nie jest tajemnicą, no, że nie tylko były kupowane głosy przez członków Platformy. Dla mnie pan Stefan Ewangeliu na dzisiaj jest osobą jeszcze niewinną. Postawiono mu zarzuty, może ponosić odpowiedzialność polityczną, ale nie karną. Wyrok prawomocny sądu stwierdzi dopiero o tym, czy były kupowane głosy bądź nie. Dzisiaj jest domniemanie popełnienia przestępstwa, jest podejrzane. Tylko że ponad połowa spraw, chyba nawet więcej, wobec osób publicznych, których są stawiane zarzuty, jest później umarzana.
I tego trzeba się trzymać.
Polityczne, ale polityczne skutki jednak ponosi.
Tak, no to samo można powiedzieć, pan Roman Ludwiczuk poniósł polityczne skutki, pan Zbigniew Chlebowski poniósł polityczne skutki. Tym osobom nic nie udowodniono. I tego trzeba się trzymać.
Polityczne, ale polityczne skutki jednak ponosi.
Tak, no to samo można powiedzieć, pan Roman Ludwiczuk poniósł polityczne skutki, pan Zbigniew Chlebowski poniósł polityczne skutki. Tym osobom nic nie udowodniono. Najprawdopodobniej nie ma przestępstwa żadnym w stosunku do tych osób i postępowania pewnikiem zostaną umorzone. No ale odpowiedzialność polityczną, znaczy my staramy się mieć wysokie standardy. To różnie wychodzi, dlatego że platformę tworzą zwykli ludzie. Tacy jak pan, panie redaktorze, tacy jak ja, tacy jak nasi telewidzowie.
Ja nie tworzę Platformy.
Ale podobni. A władza przyciąga.
Wybory do Sejmu pana interesują?
Nie.
Bardzo panu dziękuję za wizytę. Pan Marek Rząsowski, były rzecznik Platformy Obywatelskiej w Wałbrzychu, był naszym i państwa gościem.
Dziękuję bardzo panu, dziękuję państwu.
Krzysztof Szwałek, do zobaczenia.